Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy. Rozdział 6. Budowanie społeczności i zaangażowania. 6.1 Jak zdobywać pierwszych widzów. Zagadnienia. 6.1.1 Optymalizacja profilu i ustawień kanału. 6.1.2 Wykorzystanie mediów społecznościowych do promocji. 6.1.3 Współpraca z innymi streamerami. 6.1.4 Angażowanie widzów podczas transmisji. 6.1.5 Optymalizacja pierwszych transmisji. 6.1.6 Zastosowanie strategii SEO na Twitchu. 6.1.7 Unikanie typowych błędów. Zdobywanie pierwszych widzów na Twitchu to jedno z najtrudniejszych wyzwań dla początkujących streamerów. Pierwsze kroki wymagają odpowiedniej strategii, wytrwałości oraz zrozumienia specyfiki platformy. Twitch to konkurencyjne środowisko, w którym trudno się wybić bez odpowiedniego planu. W tej sekcji znajdziesz szczegółowe wskazówki i praktyki, które pomogą Ci zdobyć pierwszych widzów i zbudować fundamenty swojej społeczności. Pierwszego atrakcyjny i spójny branding. Twój profil na Twitchu to pierwsze, co widzą nowi użytkownicy, dlatego warto zainwestować czas w stworzenie atrakcyjnego i spójnego wizerunku. Upewnij się, że grafiki takie jak banner, awatary i overlaye są profesjonalne i zgodne z tematyką Twojego kanału. Możesz skorzystać z programów takich jak Canva czy Adobe Photoshop do tworzenia grafik. Drugiego opis kanału. Uzupełnij sekcję o mnie informacjami o sobie, tematyce streamów, harmonogramie i celu, który chcesz osiągnąć na platformie. Dobrze napisany opis może zachęcić widzów do pozostania na kanale i poznania Ciebie bliżej. Trzeciego harmonogram transmisji. Regularność jest kluczem do sukcesu. Stwórz stały harmonogram streamów i umieść go w opisie kanału. Dzięki temu widzowie będą wiedzieli, kiedy mogą spodziewać się Twoich transmisji, co zwiększy szanse na regularne oglądanie. Czwartego ustawienie odpowiednich kategorii i tagów. Używaj odpowiednich kategorii, np. Just Chatting, League of Legends, oraz tagów, które precyzyjnie określają zawartość Twojego streamu, np. Noob, First Playthrough, Speedrun. Dzięki temu łatwiej będzie Cię znaleźć widzom zainteresowanym konkretną tematyką. Pierwszego tworzenie treści na innych platformach. Promuj swoje streamy na mediach społecznościowych takich jak Twitter, Instagram, TikTok czy Facebook. Publikuj zapowiedzi streamów, klipy z najciekawszymi momentami, a także treści za kulisami, które pozwolą widzom lepiej Cię poznać. Drugiego regularne posty i aktualizacje. Informuj swoich obserwujących o nadchodzących transmisjach, zmianach w harmonogramie czy osiągnięciach. Regularne publikowanie treści utrzymuje zainteresowanie i zachęca nowych użytkowników do odwiedzenia Twojego kanału. Trzeciego tworzenie krótkich klipów i highlightów. Wykorzystaj ciekawe momenty ze swoich transmisji do tworzenia klipów i highlightów, które można udostępniać na YouTube, TikToku czy Instagramie. Krótkie, dynamiczne fragmenty mogą przyciągnąć uwagę i zachęcić do obejrzenia pełnego streamu. Czwartego udział w grupach i społecznościach tematycznych. Dołącz do grup na Facebooku, subreddita czy forów związanych z tematyką Twoich streamów. Angażuj się w dyskusję, dziel się swoimi doświadczeniami, ale unikaj bezpośredniego spamowania linkami do swoich transmisji, skup się na wartościowej interakcji.
Pierwszego rajdy i hasty. Rajdowanie innych streamerów, przekierowanie swoich widzów na inny kanał po zakończeniu własnego streamu, to świetny sposób na nawiązanie nowych znajomości i zdobycie nowych widzów. Z czasem inni streamerzy mogą odwzajemnić ten gest, co pozwoli na wzajemne wsparcie. Drugiego wspólne streamy. Organizuj wspólne transmisje z innymi streamerami, szczególnie z osobami o podobnej wielkości kanału i zainteresowaniach. Wspólne gry, wyzwania czy rozmowy na żywo mogą przyciągnąć widzów z obu społeczności. Trzeciego promowanie się nawzajem. Zbuduj relacje z innymi twórcami i wspierajcie się nawzajem poprzez shoutouty, polecanie swoich kanałów lub udział w specjalnych wydarzeniach organizowanych na Twitchu. Pierwszego rozmowa z widzami. Zadbaj o to, by na bieżąco reagować na komentarze i pytania. Angażowanie się w rozmowy z widzami sprawia, że czują się oni częścią transmisji, co zwiększa szanse na ich powrót. Drugiego tworzenie ankiet i quizów. Korzystaj z narzędzi takich jak Stream Elements czy Streamlabs do organizowania ankiet i quizów na żywo. Takie interaktywne elementy angażują widzów i sprawiają, że stają się bardziej aktywni na czacie. Trzeciego zabawy i minigry z widzami. Możesz zorganizować wspólne gry z widzami, np. quizy, wyzwania w grze czy losowania. To dodatkowa forma interakcji, która pozwala na zacieśnienie relacji z Twoją społecznością. Pierwszego unikalne i ciekawe treści. Postaraj się wyróżnić poprzez oryginalność. Znajdź swoją niszę, może to być nietypowa gra, unikalny styl komentowania, specyficzny humor lub inne elementy, które odróżnią cię od setek innych streamerów. Drugiego krótsze streamy na początku. Na początek warto streamować krócej, ale częściej. Krótsze streamy sprawiają, że łatwiej jest utrzymać uwagę widzów, a częstsza obecność na platformie zwiększa Twoją widoczność. Trzeciego testowanie różnych godzin streamowania. Próbuj streamować o różnych porach dnia, aby sprawdzić, kiedy masz najwięcej widzów. To pozwoli Ci dostosować harmonogram do preferencji Twojej społeczności i przyciągnąć nowe osoby. Pierwszego optymalizacja tytułu streamu. Tytuł transmisji to jedno z najważniejszych narzędzi, które przyciągają widzów. Powinien być jasny, interesujący i zawierać słowa kluczowe związane z treścią streamu. Unikaj generycznych tytułów i staraj się, by każdy tytuł był intrygujący i zachęcający. Drugiego miniaturki i grafiki. Stwórz atrakcyjne miniaturki i overlaye, które przyciągną wzrok widzów przeglądających Twitcha. Przyciągające uwagę grafiki mogą zwiększyć liczbę kliknięć i pomóc w zdobywaniu nowych widzów. Trzeciego korzystanie z odpowiednich tagów. Tagowanie streamu słowami kluczowymi, które precyzują jego zawartość, np. no commentary, first playthrough, casual gameplay, ułatwia widzom znalezienie treści, która ich interesuje. Pierwszego unikanie martwego czasu. Nawet jeśli nie ma widzów na czacie, staraj się cały czas mówić i komentować swoje działania. Milczenie może zniechęcić przypadkowych widzów, którzy zajrzą na Twój kanał. Drugiego niewłaściwe zarządzanie czatem. Nawet jeśli masz niewielu widzów, zawsze dbaj o kulturę na czacie. Ustaw moderację, aby automatycznie blokować wulgaryzmy, spam i trolli, co zapewni przyjazną atmosferę. Trzeciego niecierpliwość i brak regularności. Zbieranie widzów to proces, który wymaga czasu i konsekwencji. Wielu początkujących streamerów rezygnuje zbyt szybko, oczekując natychmiastowych efektów. Pamiętaj, że kluczem jest regularność, jakość transmisji i ciągła praca nad rozwojem swojego kanału.
Zdobywanie pierwszych widzów na Twitchu to złożony proces, który wymaga zaangażowania, planowania i przemyślanej strategii. Stosując się do powyższych wskazówek, zwiększysz swoje szanse na zbudowanie społeczności, która będzie regularnie odwiedzać Twoje transmisje, wspierać rozwój kanału i zachęcać nowych widzów do dołączenia. Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy? Rozdział 6. Budowanie społeczności i zaangażowania. 6.1 Jak zdobywać pierwszych widzów.